I got broads in Atlanta, just to lean the family.
Witam bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z Battles dwójeczki. Dzisiaj sobie zagramy rankedy. Wreszcie będziemy grać rankedy, nie będziemy grać tych. No i tak, jeszcze, no i zaczniemy sobie. No powiem szczerze, że dzisiaj... I zostawcie na samym starcie łapeczkę w górę, jak wam się podoba odcinek. I że wierzycie, że kiedyś dojdę do Hall of Masters. Dzisiaj sobie pogramy. Może wbijemy tak, nie wiem. Jak będzie dużo, no jak będzie dużo, jak będzie dużo łapeczek w górę, to będzie kolejny odcinek. Raczej jutro będzie kolejny odcinek. Więc o fajnie, jakby się wylosowała nowa mapa, a może być ta mapka. No, gościu, na takim samym poziomie jak ja w sumie, z medalikami. No dobra, ja sobie dzisiaj zagram tą strategią. Bardzo ona jest popularna, znaczy bardzo ona jest fajna, ja lubię akurat tą strategię, sobie pogramy. Zobaczymy, czy nam się uda wygrać, bo ja grałem, powiem szczerze wam, ja sobie grywam sobie poza odcinkiem rankedy, no i mi ostatnio mi coś nie idzie poza odcinkiem. Spadłem, nie wiem ile straciłem, 5 pucharów, 3 razy przegrałem, jakoś tak. I spadłem troszkę, niestety. Także... Dawno, powiem szczerze, nie było, no troszkę nie było, no serii tej naszej drogi do Hall of Masters. Także no. I chyba jutro będzie też odcinek. Także no, jutro raczej coś będzie Battles dwójeczka, bo zauważyłem, że wy lubicie Battles dwójeczkę. Też możecie napisać w komentarzu, czy lubicie tą serię Battles dwójeczkę. Droga do Hall of Masters. Jestem ciekawy. Także... Dobra, postawimy sobie pata. Dobra, w tym miejscu. I weźmy go na. A właśnie, powoli będziemy zbierać właśnie na farmę, trzeba powoli zbierać. Dobra, mamy farmkę pierwszą. No, będę musiał też uważać na białe balony będę musiał uważać.
Może alchemika już powoli będę dawał w sumie. Mógłbym. Nie? Dobra. No trzeba alchemika może będę wstawiał, bo już się robi nieprzyjemnie, powiem szczerze. Więc trzeba w sumie dać. No. No, dobra, pustujemy. No niestety. Trochę dużo stracimy życia niepotrzebnie. Nie no, ostatnio mi coś na tych rankadach nie idzie. Nie wiem dlaczego. Szczerze. Niepotrzebnie. Dobra, cyk. Powinno się ustabilizować teraz. Jak kupiłem ten trzeci tier do alchemika. Dobra. Dobra. Mamy już tyle tych. No teraz pozbierać na tę plantację teraz pozbieramy. Jak nas znowu nie pokona. Ja raczej nie powinienem. Nie powinien gość nas. Dobra. Ominąłem, o kurczę, nie zapomniałem wysłać rainbow, zapomniałem wysyłać. Tak, postawiłem sobie kolejną farmę. Cyk. Gość widzę nam wysyła. Dobra, ale teraz może sobie, nie wiem, pozbierać na... Pozbieram właśnie na to bym pozbierał, a na ten upgrade'ik. Dobra.
Dobra. Dobra, przestajmy na razie może wysyłać. Właśnie nie wiem, zastanawiam się, czy wysyłać, przestawać wysyłać. Dobra, może na razie przestanę wysyłać. Będę zbierał... Dobra. Przestajmy na razie wysyłać, dobrze. Kurczę, zastanawiam się, czy by nie kupić Shinobi. Shinobi może bym kupił. Kupmy Shinobi. Cyk. Dobra, żeby nam wzmocniło po prostu to. Dobra. No, raczej powinniśmy sobie poradzić. Także... O, dobra, super. Ciekawe... A, kurczę, ulepszył. Myślałem, że to przejdzie. Niestety nie. Dobra, wysyłamy dalej? Balony, bo nie wiem. Chyba nie. Ja też ładnie farmię w sumie. Bardzo ładnie farmię, więc super. Albo nie, dajmy sobie tutaj marketplace, postawimy w tym miejscu. Dobra, no i sobie teraz farmimy dalej przywód w sumie farmę. W sumie Zonga mógłbym już mu wysłać. Bo na razie sobie, dobra, farmimy sobie na razie.
Dobra, pozbieram, dobra, teraz zbieramy, dobra, zbierajmy teraz na zonga może. Opancerzonego, zobaczymy, czemu chyba mu się uda wybronić, zobaczymy, czy mu się uda wybronić. Dobra, wysyłam. I sobie posprzedajemy te faremki. Kolejnego wyślę zonga. Cyk i boostujemy. Zobaczymy, czy mu sobie poradzi. Dobra. No, kupi ten. No nie wiem, chyba sobie nie poradzi z dwoma zongami. Jeszcze nigdy nie widziałem, żeby... O kurczę, on też wysłał. Jeszcze nigdy nie widziałem, żeby ktoś sobie poradził z dwoma zongami w sumie. Cyk, pustuję. I tak, tego zonga w sumie można bardzo łatwo rozwalić w sumie. Tylko niech trochę... Cyk. Dobra. Zniszczymy. O kurde. Kurde, no nie no. Naprawdę, serio. Ja, o masakra. W ogóle, no. Bardzo słabe są. Kurde. No to. Chyba się o tym... Kurde, ja dzisiaj nie wiem, co się dzisiaj formy nie mam. Spadłem na niżej areny, no fajnie, super. Dobra, zagramy sobie już jeszcze jedną rundkę. Dobra, gramy dalej. Zagramy sobie jeszcze dwa rundki może. Dwie rundki, kurde. A i na DDT, bardzo, bardzo słabe też na DDT w sumie. Bardzo słaba ta strategia. O, szkoda. No dobra, zagrajmy sobie jeszcze raz tą strategią w sumie. Albo może dam... Spróbowałbym w sumie, spróbuję sobie, wymyślmy sobie teraz jakąś inną strategię w sumie. Wiem, jaką mogę wziąć strategię. Spróbuję wziąć tak shootera i Spy Factory. I Farma. <laughs> Zobaczmy, spróbujmy sobie tak zagrać. O, no bo ta strategia to trochę słaba na DDT w sumie. O, kurde, szkoda.
Dobra, ja wam zrobię cięcie i zobaczymy się, jak nam wyszuka przeciwnika, bo też nam długo szuka. Dobra, jestem z powrotem. Dobra, więc tak. Pata weźmiemy? Dobra, weźmy pata. I sobie weźmiemy, spróbujmy sobie taką strategią zagrać. Tak shooter. Monkey, o, spróbujmy tak. No nie wiem, czy to się nam uda coś porobić. No zobaczymy. Dobra, spróbujmy tak zagrać. Nigdy, nigdy jeszcze tak nie grałem. Zobaczymy, co z tego wyniknie. Napiszcie w komentarzu, jaką wy strategią gracie. I powiedzcie mi, napiszcie w komentarzu, jaka strategia w ogóle jest dobra, jaką strategią teraz grać. Strategią, którą jeszcze nie grałem i którą wygracie po prostu. Napiszcie mi w komentarzach. Jestem ciekawy. No, żeby jakaś strategia, no bo chciałbym jakąś taką strategię mieć dobrą, która jest dobra na BAD, no, na DDT i na różne te, no wiecie, żeby prawie na wszystko było dobre oprócz badów. Taka strategia. Jestem ciekawy. Spróbujemy sobie zagrać po prostu tak. Tu się chyba za wiele faremek nie zmieści w sumie. A dobra, jest tutaj jedna. Będzie trzeba, no, włożyć, kurczę, będzie trzeba jak najszybciej później Spike Factory, w jakoś w 10. rundzie postawić coś takiego. No, bo przed kamo się będzie trzeba bronić jakoś w sumie. On też w sumie nie widzę, żeby miał jakoś... Pokazał już dwie jednostki. Ciekawe, jaką ma trzecią. Pewnie trzecią ma podwidzenie kamo albo coś takiego, podbicie może. No nie wiadomo też w sumie.
Dobra, powoli będę stawiał Spy Factory, powoli będziemy stawiać. Dobra, wstawiamy powoli Spy Factory, czemu by nie. Postawię w tym miejscu, będziemy sobie ulepszać powoli. Dobra, my wbijamy teraz przychód, w sumie też. Dobra. Nie gadajcie, że trzecią jednostką będzie... A nie, dobra, on postawił, dobra, farmera, bo żeby trapa mu zbierał automatycznie. Ja myślałem, że będzie miał farmę, skoro postawił farmera, ale dobra. No i dobra, i teraz tak, pozbieramy na to, szybciutko. Będzie trzeba pozbierać. A Darnigana ma, okej, no to ciekawe. Dobra, no i teraz ulepszamy to, pod to. Żeby nam... Dobra. Chyba mamy teraz sobie... Dobra, wysyłamy. No i teraz te balony wysyłamy dalej. Postawię kolejną farmę. Albo wiecie co, szybko mu wyślę kamo. Wyślijmy mu szybko kamo, on na pewno padnie od tego. No. Dobra, super. Dobra, przynajmniej wygraliśmy. Bo tamta rundka to nie była udana. Tamta pierwsza, dobra, udało nam się wygrać, super. Odzyskaliśmy, jak to mówią, odzyskaliśmy honor. Fajnie. No bo zagramy sobie jeszcze jedną rundkę, będę kończył odcinek. O, skrzyneczka jeszcze jest do otwarcia, super.
W ogóle mi niedużo brakuje skinów w sumie. No, ale później to będziemy sobie kupować skiny w sumie, więc otwórzmy sobie skrzynkę. Dobra, zagrajmy sobie jeszcze jedną rundkę. Może teraz się też uda wygrać tą drugą. Będą tak, będzie jedna przegrana i dwie wygrane by były. Jakby się udało jeszcze tą jedną wygrać. Zobaczymy. No, w ogóle to się ostatnio strasznie długo szuka graczy. Dobra. O kurde. Można zagrać. Zagramy sobie z tym samym w sumie. Bo się fajnie nawet tym gra, tą strategią. Zobaczymy, czy nam się teraz uda wygrać. O, zobaczymy.
Your chance at victory is
Dobra. On zaczyna od... Od tego zaczyna. Ciekawe. Widzicie, zaczyna od Saba, no ciekawe. O, jak ja nie lubię tego. Jak nam czasami tak się dzieje, to jest takie niefajne. Ja się nie wiem, czy będziemy teraz zbierać... Dobra, raczej... Dobra, postawimy Sapata już. Cyk. Żeby nam już zbierał, żeby nam zbierał level, wbijał.
Ja się boję, że mi tam przejdzie chyba. Ale no, super. On widzę tu dużo, dużo traci życia, no. No nie będę w sumie boostował, po co? W ogóle tak shooter jest bardzo dobry, szczerze. Także super. Albo może zboostujmy? Wiecie co, boostuję. Może mu przejdzie dużo bardzo. Tak, uda się raczej. Ja nie myślałem, że od takiego rusha myślałem, że te saby sobie poradzą z tymi czarnymi balonami. <laughs> No dobra, więc super. Więc ja będę kończył odcinek. Widzimy się jutro na kolejnym odcinku z Battles dwójeczki, jak będziemy dalej wbijać pucharki. Więc do następnego i zostawcie łapeczkę w górę i subskrypcję. Polecam po 300 widzów. I komentarz i pop. Cześć, do następnego, do jutra.